No ale później już jak dwadzieścia kilka lat temu, dwadzieścia pięć lat temu założyłem bardzo małe, dla dzieci, małe akwarium. No i miałem tam karlika szponiastego, czyli żabkę. Miałem też e, gupiki. No i po raz pierwszy krewetkę amano też miałem, także to wszystko jakoś funkcjonowało. Karlik szponiasty jadł po prostu żywy pokarm, który kupowałem w, w sklepie zoologicznym i wszystko by było dobrze, gdybyśmy nie wyjechali na dłużej i poszło ogrzewanie w domu i po prostu cały ten mój ekosystem powoli się ochłodził. No i zwierzęta, które w nim były, mam nadzieję, że miały, też zmarły po prostu, zeszły z tego świata z wychłodzenia. Tak też się zdarza i to była moja już e, ostatnia przygoda. Teraz sobie przypomniałem, specjalnie kupiłem tą bańkę trzydziestolitrową. No i cały zestaw, żeby tutaj nie iść od razu w jakieś większe akwaria, żeby się nie przyzwyczajać. Po prostu, no przepraszam Was zwierzątka, ale żeby sobie potrenować i rośliny, nie jest tak źle. No i tutaj na samym początku okiełznałem się, bo zazwyczaj jestem mimo wszystko człowiekiem, który reaguje dosyć emocjonalnie, szybko, jestem raptusem po prostu z charakteru, a tutaj powoli wytrzymuję. Także pierwsze zwierzęta zostały tutaj dopiero po pięciu tygodniach do, e, wprowadzone. No oprócz oczlików, które się, jak wiecie, jak jeśli oglądacie ten kanał, to one się po prostu same wprowadziły. Nie wiem kiedy, na pewno dużo wcześniej niż, e, niż ja wprowadziłem tutaj świderki i amano. Czyli pewnie gdzieś tak, nie wiem, może koło trzeciego tygodnia, a może już były wcześniej, po prostu. E, tutaj mamy kolejne, bo dzisiaj dwa wróciły z tego i chyba to one są. Dwa, dwa wróciły z karceru. Karcer, dzisiaj wymieniałem wodę, zupełnie zrobiłem podmiankę i to zupełną wodę, więc przy okazji ich wydobyłem. E, karcer będzie czekał i dojrzewał do przekopnic. Jeszcze zrobię jedną podmiankę, damy więcej wody zmineralizowanej, pół na pół. No i spróbuję zakupić na nasiona <laughs> cysty przekopnic, może przekopnicy australijskiej, bo te są dostępne. No i zobaczymy, co z tego wyjdzie, czy będą tam cysty i czy rozwinie mi się jakaś przekopnica i wtedy będziecie mogli je obejrzeć w tamtym tym mniejszym baniaczku. Jeśli będzie ich więcej, no to później je przyniesiemy One zazwyczaj się nie rozwijają. Przekopnice występują też w Polsce. Ja nie widziałem przekopnic. One w takich okresowych zbiornikach, gdzie nie ma ryb. Ponoć jak są ryby, nie wiem, czy to też ma w kierunku żab, też jest tak, to działa. W każdym razie, jeśli są ryby, przekopnice się nie pojawiają, nawet się nie rozwijają z jaj. Czekają, aż zbiornik będzie pusty. Dlatego też w zbiornikach efemerycznych acysty znoszą wyschnięcie zbiornika. No i później po ponownym napełnieniu przekopnice się rozwijają. A są, wyglądają bardzo prehistorycznie, są bardzo prze-, podobne do mm, trylobitów, tak sobie myślę, z ogonkiem, albo skrzypłoczy, które są znane przecież z Ameryki Północnej, też robią furorę. Też są bardzo fajne. No i cóż, zobaczymy tutaj. No ekipa sprzątająca jeszcze przyjdzie, także tutaj jeszcze zostanie wspomożona ta ekipa sprzątająca, która w tej chwili się składa i z, ze świderków, i z amano. Jeszcze będą ich pomocnicy, zobaczycie jacy. No i zobaczymy, jak to będzie funkcjonować. To małe akwarium jest przygotowane też po to, że gdyby były jakieś problemy, to część z nich po prostu przesiedlimy do tego mniejszego, do tej mniejszej banieczki. Być może też zwiększ, zwiększę litraż e, większej banie, ba, banieczki. No i, i wtedy zaczniemy e, je w jakiś sposób e, obserwować. Spróbujemy tu zniżyć, obniżyć, bo zaczęła amano na dole tego zbiorniczka żerować. Spróbuję Wam pokazać ją. Nie wiem, czy się uda tutaj uchwycić ostrość. Chyba nie za bardzo. A teraz wstawiamy ostrość. Także to jedna z tych dwóch amano. Dzisiaj rano widziałem obie, ale druga gdzieś jest ukryta. No i tutaj świderek już zdążył zejść spod termometru. I jest tutaj już. Tutaj żeruje. Bardzo się cieszę z tego powodu, dlatego że tu jest dużo okrzemek. Mam nadzieję, że on, być może nawet nie tylko okrzemek, są inne gatunki też, więc może, może tutaj właśnie w tej chwili je czyści.
A jego pobratymcy, dwanaście sztuk tutaj mam. Sądzę, że już w tej chwili powinno być ich więcej w podłożu. Jak będziemy zmieniać tutaj wystrój, czy będziemy przenosić to akwarium, no to wtedy się okaże, ile ich tak naprawdę jest. Te młode, które tutaj mogą się narodzić, one przez pewien czas, przez kilka miesięcy, dwa, trzy miesiące ponoć siedzą w podłożu, jak to jest, nie wiem. No dopiero po tym czasie mogą się pokazać i mam nadzieję, że tak to się stanie. Tu jeszcze się... O, amano nam ukryło. Też się przemieszcza. No cóż, mam takie obserwacje. <laughs> Wolę to bardziej niż pisanie. Kiedyś chciałem bardzo mac, dużo pisać, teraz mi się tak za bardzo chyba nie chce już. No i wolę się delektować takim światem, jeśli nie mam możliwości tuż za oknem, chociaż dzisiaj jest bardzo fajnie, dzisiaj jest dwadzieścia dwa stopnie. Dzisiaj to jest dwadzieścia dwa stopnie, byłem trochę w terenie, nazbierałem dużo grzybów. Właściwie w jednym miejscu, myślę, że będzie w ciągu tygodnia będzie ich jeszcze więcej, także będzie możliwość zbierać dnia grzybów. Ci, którzy chcą je zbierać i nie zbierali wcześniej, a nie mieli możliwości, tak jak ja, no bo właściwie we wrześniu we wrześniu byłem rekonwalescentem. Zostałem wzbogacony o trzy nacięcia na brzuchu. No i tak naprawdę myślałem, że po dwóch tygodniach to ja będę biegał, gdzie tam nie udało się. Jednak był to problem. Teraz powoli przestaje mi to przeszkadzać, no ale nadal nie mogę dużo nosić, a sprzęt w terenie dużo waży. Także no, oprócz takich jakichś wycieczek w jakieś nieskomplikowane tereny, to tak, ale raczej do lasu nie ruszałem. Dzisiaj miałem taką pierwszą, większą, może nie tyle wycieczkę, co eksplorację teren-, terenu. No i mówię, przy okazji, stojąc, obserwując ptaki na stanowisku, się okazało, że wokół mnie są grzybów, grzybów masę i w promieniu bodajże dwudziestu metrów, dziesięciu metrów, co ja mówię, to dziesięć od, od miejsca, gdzie ja stałem, nazbierałem dwie <laughs> torby grzybów, więc nie wiem. Czułem się prawie jak w Badenii, jak będąc kiedyś w Badenii właśnie. Wchodząc do lasu byłem zafascynowany, bo nazbierałem od razu całą torbę kozaków. A wchodząc na następną polanę, zobaczyłem następną polanę pełną prawdziwków, więc już później tylko i wyłącznie, jak już zbierałem w Badenii przynajmniej grzyby, to Ograniczałem się już do prawdziwków, bo wiedziałem, że koźlaków jest tyle <laughs> i nie będę. E, nie, no nie jestem w stanie przerobić, przesuszyć, zjeść, więc ograniczałem się tylko i wyłącznie do, do prawdziwków. A tu jeszcze mamy gdzieś naszego świderka i świderek sobie tutaj łazi i funkcjonuje na tym. Zobaczcie, ile on pokonał. Właściwie tutaj z góry do dołu to jest około siedmiu centymetrów i on to przez ten cały czas, jak mówię, ja mówię gdzieś około siedmiu minut, no to on już zdążył zejść na dół i teraz zaczyna kolejną wędrówkę w górę. Także jest naprawdę niesamowicie, niesamowite jest to zwierzę. Poza tym tak w przybliżeniu naprawdę ładne. No to tyle, nie będę Was zanudzał i zamęczał. Będę kończył tą swoją chyba przydługą relację.